Nigdy nie chodź spać, dopóki tego nie zrobisz. Czyli zanim pójdziesz spać, zanim wejdziesz do swojego łóżka, warto zrobić jedną rzecz, kluczową do tego, żeby po prostu tworzyć życie po swojemu, spełniać marzenia i być po prostu szczęśliwym. I mówię tutaj o tym, żeby zanim wejdziesz do łóżka, pozytywnie nastroić się do swojego życia. Czyli pozbyć się wszelkich obaw o przyszłość, o przeszłość. Cały dzień, który był, dobrze sobie jakby przetrawić, e, przeżyć jeszcze raz na nowo i wszystkie jakieś nierozwiązane sprawy, jakieś wątpliwości, wszystko wyczyścić i skupić się na tym, jak chcesz, żeby twoje życie wyglądało, albo jak chcesz, żebyś ty wyglądał. Czyli jakie chcesz mieć nowe przekonania, jakie chcesz czynności wykonywać na przykład następnego dnia, nowe nawyki i tak dalej. Bo jeżeli ty przed snem zaprogramujesz się na sukces, na szczęście, na spokój i z takim mindsetem pójdziesz spać, to od razu twoja podświadomość to chłonie i wstajesz rano jako inna osoba. A jeżeli pójdziesz spać zwątpiony, z jakimś lękiem, z jakąś niepewnością, ze złym samopoczuciem, z jakimś żalem do siebie czy do kogoś, no to to też w tej podświadomości się koduje i potem wpływa na twoje życie i tworzysz tego więcej. Więc bardzo ważne jest, żeby przed snem zadbać o taką higienę mentalną i nastroić się na swój najwyższy potencjał, na swoje marzenia i z takim nastawieniem dopiero pójść spać. I wtedy dzieją się cuda. Jeżeli chcesz więcej materiałów na ten temat lub wskazówek, napisz komentarz podświadomość. Peace.